Witam Was dzisiaj, a tu pokazuję Wam w Wachendorfie ogród kilku pokoleń, czyli jest takie miejsce do zabawy i takie grządki wysokie, gdzie właśnie kilka generacji, czyli dziadki, rodzice i dzieci mogą tu uprawiać sobie wspólnie właśnie ogródek. Bardzo fajna inicjatywa. To jest mała wioska. Mieliśmy jechać do miasta, ale taka przekropna pogoda, że raczej pojedziemy jutro. A dzisiaj dalej blisko ciekawostki. Witam. A dzisiaj jesteśmy w gospodarstwie Różowa Krowa, jak widać. Fajny młody rolnik to prowadzi. Ma oczywiście stronę na YouTube. Bardzo się podoba to, co on robi, bo ma tu duże przedsiębiorstwo, włącznie z biogazownią. A tutaj widzimy fajny sklepik. Właśnie sprzedaje lody. Halo. O, małe kotki można wziąć chyba. I tu jest taki jego sklepik z lodówkami, gdzie można nawet w niedzielę od kur szczęśliwych czy inne rzeczy związane właśnie z mleczarnią zakupić tutaj na bieżąco. O, tu są właśnie lody. Także bardzo fajne miejsce. A kotki są słodkie. O. Także zobaczcie, fajnie tu wygląda, dużo ludzi. W weekendy przyjeżdża. Do później. Witam. A w tej wsi Untermichelbach taka malutka wioska i malutka fontanienka nawiązująca do charakteru rolniczego tej wioski. Chociaż w sumie tu jest, można powiedzieć, jedno gospodarstwo, ale jest to zawsze miło, jak Pamięta się o tradycjach i taka piękna właśnie fontanienka jest.